Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy Między Słowami. Dziś gościmy w naszym studiu Michała Kasztelana, prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, tych spraw, o których będziemy mówić, to jest sporo, ale zacznijmy od tego, co w ostatnim czasie było najważniejsze dla spółki, a jedną z takich rzeczy, o których mówiła cała Jelenia Góra, to jest rekultywacja starego wysypiska w Siedlęcinie. Tam zamiast tych hałd śmieci niedługo będzie teren zielony. Co prawda nie do wypoczynku, ale nie będzie to już wzbudzało takich kontrowersji. Mieszkańcy nie będą widzieć hałd śmieci usypanych w tym miejscu. Będzie to zrównane, można powiedzieć, do jednego poziomu. Wyglądać będzie inaczej zupełnie.
No, mam nadzieję, że tak się stanie. Wszystko na to wskazuje. Jednym tylko bym się tutaj z panem redaktorem nie zgodził, bo nie chciałbym używać w tym przypadku słowa kontrowersje. Składowisko być może budzi kontrowersje, ale w momencie powstawania, w momencie, kiedy decydujemy się na to, żeby to składowisko powstało, został wykonany wybór, zostały wykonane, a przypomnę, że składowisko w Siedlęcinie w momencie, kiedy było budowane, to było składowiskiem jednym z najnowocześniejszych w Polsce. Wtedy spełniało takie wymogi, których prawie żadne składowisko w Polsce wtedy nie miało.
87 rok chyba.
87 rok. I jeżeli porównać tamto składowisko, po pierwsze położenie, po drugie wykonanie, uszczelnienie, rowy opaskowe, własna oczyszczalnia ścieków, monitoring tego, co jest włożone, ile jest włożone, waga elektroniczna, system i tak dalej, to wszystko było, kompaktor do zagęszczania odpadów, to wszystko było już zupełnie innej półki niż wielu ludzi nawet nie pamięta, że składowisko poprzednie dla Jeleniej Góry znajdowało się między szpitalem, żłobkiem przy ulicy Wolności, tam gdzie dzisiaj w rejonie cegielni dawnej, w rejonie dzisiaj najprościej powiedzieć Urzędu Skarbowego. Jak się zapaliło, to przejazd ulicą Wolności był prawie bardzo utrudniony, nie mówię, że niemożliwy, ale utrudniony, a te samozapłony zdarzały się często. W Siedlęcinie tego nie było. Do tego w Siedlęcinie w którymś momencie powstała sieć odgazowująca i z gazu wysypiskowego, głównie zawierającego dużą ilość metanu, była produkowana energia elektryczna. Także to było nowoczesne składowisko, przez 20 lat wytrwało i wywoziło śmieci z Jeleniej Góry i z sąsiednich gmin.
W związku z tym zgodziliśmy się na to, wiedzieliśmy, że takie składowisko jest niezbędne, w związku z tym nie możemy mówić o kontrowersjach. Być może niektórym się nie podobało, ale na przykład dla mieszkańców Siedlęcina były w jak formie rekompensaty, że to tam się znajduje, było możliwe od wywiezienia śmieci nieodpłatnie. Jako spółka finansowaliśmy zieloną szkołę dla dzieci ze szkoły w Siedlęcinie i tak.
No tak, ale technologia idzie do przodu, te wysypiska teraz wyglądają zupełnie inaczej, ale powiedzmy, jak teraz będzie wyglądało stare wysypisko?
No, po pierwsze będą zmienione poziom skarp, będzie zmienione nachylenie skarp, następnie będzie wyprofilowane, te skarpy zostaną umocnione, żeby przez przypadek się nie obsunęły, żeby się nic nie stało. Po drugie zostanie czasza wysypiska zostanie wyrównana, przysypana odpowiednią warstwą materiału, na wierzch pójdzie humus i zostanie to wysiana trawa i posadzone krzewy. Trochę dziennikarze pół żartem, pół serio wyeksponowali za bardzo, że tam będą maliny, jeżyny i tak dalej. W każdym lesie są maliny, jeżyny, to nie będzie plantacja, tylko po prostu będzie zbliżone do takiego, teren będzie zbliżony do terenu takiego leśnego.
Jabłka już na wysypisku rosną.
No, wszystko rośnie, bo w śmieciach trafiają się różne rzeczy. Przypomnę, że w Siedlęcinie na wysypisku w najlepszych czasach 60 osób pracowało, wybierając śmieci, ze śmieci złom, różnego rodzaju inne surowce wtórne. Także to było jakiś też dodatkowy środek na zarabianie pieniędzy.
Ale właśnie,
Dodatkowo, jeszcze może powiem, dodatkowo, znaczy może nie dodatkowo, ale też w ramach rekultywacji zostanie to składowisko odgazowywane. Będzie położona sieć specjalnych rur, które będą robione studnie, które będą zbierały gaz wysypiskowy, składowiskowy i to wszystko pójdzie do małej elektrowni, która będzie produkowała prąd. To ma jak gdyby dwa znaczenia. Jedno, że ograniczy bardzo mocno emisję metanu do powietrza, co jest bardzo ważne ze względu na ochronę środowiska, a po drugie no, dostarczy energii, co jest też no, fajne.
energia dla kogo?
Energia później jest sprzedawana do zakładów energetycznych, mają obowiązek kupowania, bo to jest energia zielona.
I to powinno być. Poza tym trzeba jeszcze jedno powiedzieć, żeby Państwo, żeby ludzie byli spokojni, że to, bo tak troszeczkę można powiedzieć, że to jest bomba ekologiczna, żeby to nie była bomba ekologiczna, to jest między innymi ta rekultywacja. I później przez określony okres, chyba przez 30 lat, będą wykonywane pomiary. Dzisiaj wykonujemy pomiary gazu, odcieków i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to określa rozporządzenie i te badania robimy raz na kwartał, a później czas będzie ilokrotność tych badań i nie wszystkie będą wykonywane, ale będą wykonywane, to składowisko będzie monitorowane przez następnych 30 lat.
Wspomniał Pan o pieniądzach, a kiedy planowano rekultywację wysypiska, w planach była kwota, która miała być przeznaczona na ten cel, 10 milionów złotych. Później te plany zostały troszeczkę zrewidowane i kwota spadła po przeprowadzeniu przetargów do 2,5 miliona złotych.
No dziwne rzeczy się dzieją w Polsce. Ja pomijam sprawę, że pierwsza wersja, pierwszy projekt rekultywacji faktycznie zamykał się kwotą rzędu 10 milionów złotych. Tak nam projektanci wyszacowali, taką nam przygotowali dokumentację i na takiej dokumentacji dostaliśmy decyzję, bo goniły nas terminy, dostaliśmy decyzję Urzędu Marszałkowskiego. Ale jak zaczęliśmy robić program finansowania tego zadania, okazało się, że tak za bardzo nie zamykamy się, nie mamy tyle pieniędzy, żeby to zrobić. Zdecydowaliśmy się zasięgnąć języka u kolegów w Polsce, między innymi w Zakopanem, w Toruniu, jak to funkcjonowało. No i doszliśmy do wniosku, że pewne rzeczy, które narzucał nam projektant, można zrobić inaczej. Znaleźliśmy firmę, która za niecałe 50 tysięcy dokonało weryfikacji projektu i udało się zbić kosztorys do 6 milionów, czyli o 4 miliony mniej. A jak ogłosiliśmy przetarg, wyszło niecałe 200 chyba jest, czy 2200, 204 dokładnie.
A jakie jest dofinansowanie z Funduszu Ochrony Środowiska?
A myśmy mieli, może podpowiem z tego, my około 800 tysięcy musimy zapłacić. Myśmy mieli zapewnioną datę, gdyby rekultywacja kosztowała 6 milionów, my byśmy mieli około 2 miliony 490 tysięcy z Narodowego Funduszu Dotacji. To jest 50% kosztów kwalifikowanych. W momencie, kiedy przetarg spada na niższą cenę, że zadanie jest wykonywane za niższą cenę, to Narodowy Fundusz proporcjonalnie obniża dotację. Równocześnie w tej chwili kończymy negocjacje z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, która udzieli nam pożyczki na wieloletniej. I jak mówię, zostaje nam nasz wkład i to mówiłem przed chwilą, ile on kosztuje.
Kiedy możemy się spodziewać pełnego zrekultywowania tego wysypiska śmieci?
No, zakładamy, że w przyszłym roku się skończy.
Czyli szybko.
Dzisiaj każdy chce szybko zarobić i wziąć pieniądze i pojechać do domu.
Panie prezesie, skoro mówimy w dalszym ciągu o pieniądzach, to może powiedzmy o tych oszczędnościach, które są w firmie czynione. I między innymi na oszczędności przekłada się zakup nowego sprzętu, który pozwala w dużej mierze wyeliminować te koszty, które są nakładane, bo na przykład mamy dwa samochody, dwie nowoczesne śmieciarki Mercedes, które mogą o wiele więcej zabrać, wywieźć śmieci, niż do tej pory stare Jelcze czy też Stary mogły sobie na to pozwolić. Ograniczamy koszty, można powiedzieć, że ekonomika oczywiście jest stawiana na pierwszym miejscu. Jak będzie w ogóle wyglądało w przyszłości park maszynowy, jak będzie wyglądał park maszynowy MPGK?
No, proszę Państwa, pytanie jest dość, z jednej strony dość ciekawe, a z drugiej strony odpowiedź może nie będzie do końca zadowalająca, ponieważ tych wszystkich, którzy liczą, że przyjedzie, że zamiast 10-15 śmieciarek po mieście będą jeździć 4. No, tego się nie da zrobić. Miasto ma swoją specyfikę, ma swój układ komunikacyjny i tak dalej, i tak dalej. I po prostu te duże śmieciarki mogą pojechać na Zabobrze, mogą pojechać tam, gdzie wjadą. Nie? W związku z tym ich ilość jest ograniczona. My mamy w tej chwili dwie, jedną kupiliśmy, drugą wydzierżawiliśmy, sprawdzamy. Mieliśmy przedtem na testach taką śmieciarkę i sprawdziła się, dlatego jedną kupiliśmy, drugą kupimy najprawdopodobniej tą dzierżawioną, bo musimy sprawdzić, czy jak ona się tutaj sprawuje. I ten wszystko wskazuje na to, że na początku roku ją kupimy. To jest właśnie też element obniżki kosztów. Praktycznie można powiedzieć, że ta śmieciarka bierze dwa razy tyle, co niektóre inne. Ale są miejsca, w które musi wjechać mała śmieciarka, która po prostu się zmieści w wąski wjazd, wąską bramę. Też niektórzy z Państwa muszą się pogodzić z tym, że być może będzie trzeba troszkę dalej śmieci wynosić. Bo, jak mówię, żeby utrzymać koszty w ryzach, czy nawet je obniżyć, to po prostu będzie trzeba, te śmieciarki nie wszędzie wjadą, nie będzie tak może bardzo korzystnie, jak jest w tej chwili dla tej.
Docelowo do ilu samochodów dążymy? Takich nowoczesnych?
No proszę Państwa, my teraz nie możemy nie odpowiedzieć, bo zmienia się ustawa, będzie gmina decydować. My jeszcze nie wiemy, czy gmina będzie miała, Jelenia Góra będzie jednym rejonem, czy będą dwoma rejonami. Różne są, w tej chwili miasto pracuje nad tym. Jeżeli będzie jeden, no będzie więcej samochodów w spółce, jeżeli wygramy przetarg. Jeżeli będą dwa, no to na pewno ta ilość starczy, którą mamy. Sądzę, że przy zmianie systemu, przy tych śmieciarkach za dużo dodatkowego sprzętu, gdyby była Jelenia Góra cała i my byśmy wygrali, to byśmy nie mieli. Tym bardziej, że wprowadzając te duże śmieciarki, mając na celu obniżkę kosztów, jak Państwo na pewno zauważyli, zmieniamy w mieście pojemniki do selektywnej zbiórki odpadów. Z tych pojemników siatkowych na tworzywa sztuczne, na pety, butelki PET odchodzimy, wprowadzamy żółte pojemniki plastikowe, oznakowane odpowiednio i prosimy tam wyrzucać tylko te śmieci, które te odpady tworzyw sztucznych, co wcześniej wrzucaliśmy do tych pojemników siatkowych, to znaczy butelki z tworzyw sztucznych i chemię, opakowania po środkach chemicznych. Prosimy nie wrzucać jakichś tam elementów plastikowych, krzesełek i tak dalej, bo to akurat nie do tego.
A kilka miesięcy temu została zakupiona spora partia tych pojemników, a wiele pojemników również nie przetrwało dłuższego czasu na ulicach Jeleniej Góry.
I
Jak wygląda generalnie poziom dewastacji tego, co zostało zakupione, bo wiele z nich zostaje palonych, niszczonych, no i trzeba systematycznie dokupować nowe.
no mogę powiedzieć, że tutaj powiedzieć mieszkańcom, że jest to jednak mniejsza skala niż była kiedyś, to raz. Ale jeszcze wrócę do tamtego. Ten żółty pojemnik, który jest obsługiwany przez śmieciarkę, taką samą jak wywozi śmieci, tyle że dzięki tym dwóm dużym samochodom, które mamy, jedną ze śmieciarek mogliśmy wycofać z rejonu i przeznaczyć tylko i wyłącznie do wywozu właśnie tych odpadów z tych selektywnych, więc albo jedzie po te butelki, albo jedzie po makulaturę. I to proszę sobie wyobrazić, że to pozwala koszty transportu obniżyć czterokrotnie, bo ten jeden samochód bierze 4 razy tyle pojemników opróżnia, co ten samochód z HDS-em. Czyli praktycznie zmniejsza się ilość włożonego powietrza. Proszę sobie policzyć, że powiedzmy sobie czterokrotnie mniejszy przebieg jest. To jest naprawdę duża oszczędność.
Zostawmy ten temat za sobą. 1 listopada dużymi krokami się zbliża, a jak wiadomo, wtedy bardzo wiele osób przyjeżdża na groby swoich bliskich. Wiąże się to również z tym, że o wiele więcej śmieci na cmentarzach w Jeleniej Górze jest do wywiezienia. Jak to będzie wyglądało w tym roku?
Proszę Państwa, chcę powiedzieć tak, że jak Państwo zauważyli, na cmentarzach pojawiły się troszeczkę, został zmieniony troszeczkę system wywozu. Nie ma już tych dużych kontenerów, wyznaczyliśmy dodatkowe kontenery na gruz i umieściliśmy w większości na cmentarzach pojemniki, szczególnie na nowym i na starym cmentarzu przy ulicy Sudeckiej umieściliśmy te pojemniki takiej metrowej wielkości, żeby to mogło obsługiwać śmieciarka. Różne głosy można usłyszeć, szczególnie w internecie, jest różnie oceniane, ale proszę zrozumieć, że dokładamy wszelkich starań, żeby na święto zmarłych cmentarze były czyste. Mamy specjalny harmonogram wywozu tych odpadów i na pewno zrobimy wszystko, żeby były czyste i posprzątane obiekty. Ja chcę powiedzieć, że około 2000 ton wywozi się odpadów z cmentarzy w skali roku, ale około 1000 wywozi się od 20 listopada, od 20 października do 15 listopada.
Można powiedzieć, że połowa
Połowa jest w tych 4 tygodniach. Także my ze swej strony ustawiamy dodatkowe pojemniki, dajemy dodatkowych ludzi, dajemy ciągniki, dodatkowy sprzęt, żeby naprawdę zamiatarki i żeby to na Wszystkich Świętych było naprawdę dobrze. Ale tu mamy prośbę, żeby sprzątając, jeżeli już pojemnik jest pełny, położyć śmieci blisko pojemnika. My to na alejach, my to na pewno wywieziemy, wyczyścimy, samochody będą jeździć na tyle, na ile to jest możliwe i mamy nadzieję, że przy pomocy Państwa damy radę to wywieźć. Sądzę, że przykłady ostatnich lat Kilku lat pokazują, że na Wszystkich Świętych jesteśmy, zawsze zdążamy, żeby te cmentarze posprzątać. Będziemy jeździć praktycznie do ostatniego dnia przed Wszystkimi Świętymi i skoro świt w pierwszy dzień 1 listopada. Później niestety nie ma najmniejszej szansy ani sensu, żeby jakikolwiek samochód do wywozu jeździł, bo po prostu jest tyle ludzi na cmentarzach, że auto się nie przepcha. Zrobiłoby tylko i wyłącznie niepotrzebne zamieszanie.
Powiedzieliśmy na temat wywozu śmieci, a powiedzmy o tych mapach elektronicznych cmentarzy, elektronicznych mapach cmentarzy, które funkcjonują już od dłuższego czasu, jak to się sprawdza i co dzięki temu można uzyskać, bo sprawdzając położenie grobu możemy zaoszczędzić czas. Na przykład osoby, które przyjeżdżają z daleka i od dawna nie odwiedzały grobów swoich bliskich, mają ułatwione zadanie.
No, mogą sprawdzić w domu, bo czy mieszkają w Anglii, czy mieszkają tutaj gdzieś w Warszawie, czy w Jeleniej Górze. Zawsze można wejść na stronę www.mpgk.jgora.pl. Tam są cmentarze i w zależności można poszukać, jeżeli się wie, na którym cmentarzu, to się wchodzi na określony cmentarz, bo każdy cmentarz ma mapę i wpisuje się tam, tam jest wyszukiwarka, wpisuje się nazwisko, imię i znajduje się grób. Nie wszędzie udało nam się napisać, czy opłaty zostały za prawo, utrzymania prawa do grobu, a tu przypominam, że 20 lat, takie po zapłaceniu odpowiedniej opłaty ma się prawo do grobu 20 lat, a następnie obojętnie, czy grób jest utrzymywany, czy nie utrzymywany, jest prawo ten grób zlikwidować. No my tego tak nie robimy, ale te groby zaniedbane, które po prostu nie są opłacane, nikt się nimi nie zajmuje, kierownictwo cmentarza dokładnie wie, pracownicy cmentarza dokładnie wiedzą, które groby nie są odwiedzane i tak dalej, to mogą być do likwidacji. W związku z tym proszę sprawdzić sobie, jeżeli nie będzie na stronie internetowej, jak się znajdzie grób, nie będzie tej danej, to warto w biurze cmentarza sprawdzić i doprowadzić do porządku. Być może Państwo mają kwity, ktoś z pracowników kiedyś nie napisał. No, trudno jest odpowiedzieć generalnie. W większości grobów to my wiemy, co jest zapłacone, jak zapłacone i tak dalej.
Panie prezesie, ostatnie pytanie, bo będziemy musieli powoli kończyć nasz program. Jak wygląda kwestia wywożenia śmieci z osiedli, na przykład domków jednorodzinnych? Każdy oczywiście ma pojemnik, kubeł na śmieci, ale zdarza się bardzo często tak, że przy tych kubłach są jeszcze dodatkowe worki. Jeżeli te worki nie są z oznaczeniami MPGK, obsługa śmieciarki ich nie wywozi.
No bo nie ma potrzeby. Robimy wszystko. Jesteśmy spółką prawa handlowego. Pójdzie się do sklepu, chce się kilo cukru, za kilo cukru się płaci, to się dostaje kilo, a nie 2 kilogramy. My, zabierając śmieci, za które ktoś nie zapłacił, jedziemy na składowisko, ponosimy raz koszty wywozu, a po drugie płacimy na składowisku 220 zł za tonę. To są olbrzymie pieniądze. Teraz udało nam się wynegocjować ze Związkiem Gmin Karkonoskim 8% obniżkę, być może nawet 11%, bo to w zależności od ilości śmieci, które dowieziemy na składowisko, to jest naprawdę duża kwota, to jest kilkaset tysięcy w skali roku. Szkoda, że to dopiero teraz udało się załatwić. I to nie ma powodu, żeby ludziom wywozić. Ludzie po prostu nie chcą przyjmować często gęsto normatywów, sami określają, jaka im jest ilość pojemnika potrzebna.
Czyli mogą kupić większy albo mniejszy pojemnik.
Mogą kupić większy albo mniejszy pojemnik i wtedy będzie dobrze. No są jeszcze, a tutaj od razu bym jedną rzecz powiedział. Bardzo nieprzyjemną rzeczą jest to, że ustawiając gniazda do selektywnej zbiórki odpadów, są miejsca, ja nie będę dzisiaj wytykał, bo nie pora, że w niektórych miejscach po prostu ludzie wywożą wszystko. Potrafi się znaleźć muszla, stary telewizor, kawałek leżanki. No, proszę Państwa, to przy pojemniku na szkło czy na PET, no to jest bez sensu, to tak nie może być. To tylko świadczy o kulturze mieszkańców, którzy tam w tej okolicy funkcjonują. I to byśmy chcieli, żeby to się uporządkowało, żeby tak nie było.
Czyli zbiórkę odpadów wielkogabarytowych.
Jest zbiórka odpadów wielkogabarytowych. My 2 razy w roku jeździmy, zabieramy nieodpłatnie. Każdy może sobie przed dom wystawić. Jest harmonogram, który funkcjonuje. Chyba już żeśmy skończyli, albo jesteśmy na ukończeniu tej jesiennej zbiórki. I sądzę, że to dało efekty. Myśmy wywozili, jak zaczynaliśmy parę lat temu tą wystawkę tak zwaną, bo to się przyjęła taka nazwa z zachodu, to na tej wystawce myśmy wywozili za każdym razem około 60 ton odpadów przez miesiąc z terenu Jeleniej Góry, czyli 120 ton w skali roku. A w tym miesiącu, kiedy wywozimy, to obawiamy się, znaczy nie obawiamy się, cieszymy się, bo to dla nas jest jednak mimo wszystko koszt, który mamy zapłacić, że Robiąc tą akcję, wywieziemy tylko około 30 ton odpadów, między 30 a 40, czyli już widać, że ilość odpadów zmalała. Także społeczeństwo na pewno skorzystało z tej formy, wyczyściło już sobie strychy podwórka, no ale zawsze w domu się coś znajdzie. I tu chcę powiedzieć, że my prowadzimy punkt dobrowolnego gromadzenia odpadów. Wystarczy przyjechać na ulicę Wolności 161, 163 i oddać nie za darmo, oddać za darmo stary telewizor, starą pralkę czy leżankę. I to my wszyscy, czy stary sprzęt komputerowy, my to odbieramy za darmo. A pozbyć się problemu z głowy.
Pozbyć się problemu z głowy.
Jeżeli Państwo to wyrzucą, to od razu znajduje się grupa ludzi, która to rozbije na miejscu, zaśmieca okolice waszego miejsca zamieszkania, wybierają to, co im się przyda, czyli tam mały kawałek, a cała reszta już jest do niczego nieprzydatna, bo my, zbierając od Państwa stary, zużyty sprzęt, oddajemy go i na tym jak gdyby odbiorca finansuje tą zbiórkę. Ale okazuje się, że czasami sprzęt, który jest przywieziony do nas, po prostu jest bez sensu, bo tam nie ma tego, co odbiorcę interesuje, naszego odbiorcę interesuje. Nie mówiąc o tym, że jak lodówkę się oddaje, no to po to, żeby między innymi zneutralizować ten gaz, który tam chłodzi, a <laughs> jego czasami już po prostu nie ma, został w sposób niekontrolowany przy rozbijaniu tej lodówki, żeby uzyskać trochę złomu, został wypuszczony w powietrze, czyli praktycznie zdegradował środowisko.
Więcej informacji szczegółowych na temat nie tylko wywozu odpadów wielkogabarytowych, ale między innymi tych elektronicznych map cmentarzy można znaleźć na stronie www.mpgkjgora.pl. Ja dziękuję panu za rozmowę, a państwu chciałbym przypomnieć, że gościem w naszym studiu był dzisiaj Michał Kasztelan, prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej.